A ja sobie myślałam, no tak, za minutę zbiegnę z tych schodów i to tak szybko.
Uczyły nas, jak zaopiekować się sobą.
Gdyby nie to miejsce i ci ludzie przede wszystkim, to nie byłoby mojej pierwszej książki.
My jesteśmy w żółtym, pod żółtym domkiem. A ja, słuchajcie, pamiętam swoją pierwszą podróż tutaj. Jak dzisiaj jechałam, to miałam wrażenie, że mam te same uczucia.
Déjà vu.
piętnaście lat temu.
Gdzieś.
Nie mogłam trafić, a trudno tutaj nie trafić, prawda? Bo to zaraz przy drodze ten domek. Ale taki ciepły głos takiej Oli przez telefon mnie naprowadził i to trafiłam. Jak weszłam, to dwie panie wyskoczyły, zabrały mi Macieja, krzyczącego oczywiście. Ja w fatalnej formie. Pamiętam, że wchodziłam po takich mięciutkich schodach do góry i powiedziano mi, że mogę robić co chcę, a one zabiorą Macieja. A ja sobie myślałam, no tak, za minutę zbiegnę z tych schodów i to tak szybko po Macieja i pobiegniemy do domu. Nic z tego, słuchajcie. Dwie i pół godziny przesiedziałam w takim fotelu mięciutkim, było tak cudownie, byli tacy cudowni ludzie. Słuchajcie, to uczucie pamiętam naprawdę do dzisiaj.
Ja pamiętam, że to właśnie jest miejsce, tak jak mówiłam przed chwilą, żółty, ciepły domek. Tutaj po przejściu tego progu zawsze schodziło całe napięcie. To był czas e, przyjemności, to był czas e, przekazania oczywiście tych e, trudnych obowiązków e, w ręce osób, które robią to bardzo dobrze, najlepiej.
Mm.
Czas, żeby zająć się sobą. To nie było takie proste. To tutaj te osoby, które stworzyły ten ciepły domek, uczyły nas, jak zaopiekować się sobą. A to przecież takie ważne, żeby potem te dzieciaki miały te mamy takie zadbane i zaopiekowane.
Też mam z tym miejscem tylko dobre wspomnienia. Za każdym razem jak przyjeżdżam tędy, a przyjeżdżam często, bo mieszkam nieopodal, to się z całego serca uśmiecham do tego miejsca i do tych wspomnień.
A ja tak myślę, że gdyby nie to miejsce i ci ludzie przede wszystkim, to nie byłoby mojej pierwszej książki, na pewno. Nie byłoby mojej drugiej książki, na pewno, i nie byłoby marzeń o trzeciej. A to są takie rzeczy, które mnie uratowały.
Dziękujemy, potrafię więcej!